Siema, siema, witam Was w kolejnym sprincie. Jesteśmy po spotkaniu z przedstawicielką wolontariatu UEFA Euro dwa tysiące dwanaście z naszymi studentami. Następnie zaproszono nas na konferencję prasową. Zobaczmy, jak było.
Kamila Czerwińska, pracuję jako menedżer do spraw wolontariatu w lokalnym komitecie organizacyjnym Euro dwa tysiące dwanaście Polska. Przede wszystkim kogo szukamy? Szukamy osób, które spełniają podstawowe kryteria, to jest skończone osiemnaście lat w dniu pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku. Co więcej, znajomość języka angielskiego w stopniu komunikatywnym. Na pewne funkcje będziemy potrzebować pewnych określonych kwalifikacji, na przykład jeśli ktoś chce zostać kierowcą, no to musi mieć prawo jazdy, ale także na przykład jeśli ktoś chce zaangażować się w technologie komunikacyjne, informatyczne, no to musi znać się na komputerze. Ale program adresujemy do każdej osoby i przede wszystkim dla nas ważna jest motywacja, zaangażowanie, pasja, chęć przeżycia z nami właśnie tej przygody. Od czternastego czerwca na stronie uefa kropka com do końca września zbieramy zgłoszenia. Tam będzie formularz, który trzeba będzie wypełnić. Około trzydziestu minut zajmuje jego wypełnienie. Następnie na podstawie tego formularza, e, wybierzemy kilka tysięcy osób do rozmów kwalifikacyjnych. One będą odbywały się także w Gdańsku w weekendy między wrześniem a listopadem dwa tysiące jedenastego roku. Chcemy do końca tego roku potwierdzić wszystkich wolontariuszy. Od początku przyszłego roku prowadzimy szkolenia. Chcemy, żeby każdy wolontariusz był dobrze przygotowany. To znaczy był przygotowany do tego, jak pełnić swoją funkcję, żeby znał dobrze miejsce, w którym będzie pracował, stadion, ale także żeby umiał reprezentować UEFA jako ambasador UEFA. Będzie także prowadzony taki program imprez społecznych, e, integracyjnych. To jest program tylko i wyłącznie dla wolontariuszy UEFA. To będą spotkania z, z, ze znanymi osobami, warsztaty, gry integracyjne. Em, Także będzie taka ogromna impreza kończąca, na której będziemy dawać wolontariuszom ich certyfikaty. Korzyści z bycia wolontariuszem są materialne i niematerialne. Korzyści niematerialne, zacznę od tych, to jest niewątpliwie oczywiście wyżywienie podczas, podczas tego programu, to jest strój Adidasa, który wolontariusz otrzymuje. To jest także ubezpieczenie, każdy wolontariusz będzie miał ubezpieczenie, certyfikat za szkolenia, jakiś certyfikat końcowy. To jest także umie-, właśnie możliwość uczestnictwa w tym programie imprez integracyjnych społecznych. Em, ale przede wszystkim są chyba ważne takie, mm, można powiedzieć, korzyści niematerialne, to znaczy, e, możliwość zobaczenia tego, tej imprezy od kuchni, trzeciej największej imprezy sportowej. Po drugie, możliwość poznania osób z całego świata, będzie na pewno w programie wolontariatu kilkuset obcokrajowców, ale też możliwość zobaczenia właśnie tych obcokrajowców, którzy pracują przy organizacji takiej, takiej imprezy. A po trzecie, możliwość, mm, pomocy w Polsce, e, pokazaniu, że jesteśmy nowoczesnym krajem, który potrafi zorganizować taki event. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.